Droga publiczności! Brazylia, Hiszpania, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Włochy, Australia i jako szósta ostatnia w tym roku Polska. To sześć głównych przystanków jednej z ważniejszych imprez w świecie Red Bulla, jaką jest X-Fighters. I to wszystko już dzisiaj mam przyjemność dla was zaprosić was do Poznania na Stadion Miejski szóstego sierpnia. Ale my, korzystając z wakacji, pogody i specjalnie zaproszonych gości, już wcześniej chcielibyśmy zapoznać każdego z przedsmakiem imprezy X-Fighters. A więc oficjalnie witam Was na pierwszym przystanku Red Bull X-Fighters Jam! Mikołajki, jesteście gotowi?